Trenerze, na początku podsumowanie całości, zanim przejdziemy do tego zakończenia szczęśliwego dla Was.
No, zakończenie szczęśliwe, dwie wygrane, bez straconej bramki, znakomita postawa Dawida Klikowskiego w bramce i później Sebastiana Gila. Widać było, że umiejętności piłkarskie były po naszej stronie. Chłopcy naprawdę część trenowała futsal w Ekstraklasie, ma nawet debiuty i bramki. Też bardzo mocno trenujemy w swoich zespołach. Nie jest to nasze pierwsze granie. Zawsze ten Puchar Polski też traktujemy troszeczkę jak przygotowanie do wyjazdu na turniej do Szymona Marciniaka, do Płocka. No i cieszymy się, że trafimy teraz na rozgrywki centralne i będziemy chcieli pokazać, że nasza liga amatorska, nasze tutaj środowisko podlaskie będzie mogło też powojować troszeczkę dalej.
Jakbyś ocenił całą organizację tutaj tego przedsięwzięcia, tego turnieju?
Jak najfajniej, ponieważ też i eliminacje wcześniejsze tydzień temu i tutaj fajne zespoły, które nie miały jakichś braków kadrowych, duże umiejętności. No troszeczkę wyszły po prostu u niektórych braki treningów, czy dopiero krótsze zgranie. Natomiast po prostu my staraliśmy się po prostu pokazać wszystko, co mieliśmy najlepsze, mimo też braków kadrowych, które wynikły jeszcze w tym turnieju.
Też tak na koniec, PLP mimo wszystko cały czas kojarzy się bardziej z takim amatorskim graniem dla zabawy, które ma dawać jak najwięcej radości. W ostatnim meczu zagraliście z Warmią Grajewo, które jednak kojarzy się już z takim poziomem gdzieś tutaj troszeczkę wyższym. W jaki sposób wytłumaczyć ten wynik, który tutaj jeszcze cały czas widzimy na tablicy, a więc 9-0?
No, wynik tłumaczymy tym, że mamy chłopców, którzy trenowali futsal i grali na wyższym poziomie. Natomiast też Podlaska Liga Piłkarska jest ligą, która zezwala na grę zrzeszonych graczy, więc mieliśmy tutaj graczy i Turośnianki, i Piasta, Rudni Zabłudów, Korony Dobrzyniewo, czyli to nie jest tak, że to są stuprocentowi amatorzy, którzy spotykają się tylko na hali z kolegami, natomiast są w pełnym treningu. Teraz przejście na halę powoduje, że jeszcze więcej mogą poświęcić na futsal.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Myślę, że pierwsze dwa spotkania przede wszystkim bardzo zacięte i wyrównane, fajne, dużo emocji, dużo walki. Na pewno w tym ostatnim spotkaniu było widać trudy tego turnieju, jednak sporo grania i drużyna, która wygrała PLP, szybko ustawiła sobie te spotkanie decydujące o awansie do rundy centralnej i zasłużenie wygrała i będzie miała możliwość spotkania się z ekipą z drugiej, z pierwszej ligi, zależy jak im tam pójdzie, czy awansują dalej. Ale no, myślę, że ciekawe zawody.
Takie turnieje też i takie granie, takie spotkania jak te dzisiaj chyba potwierdzają tylko to, że takie rzeczy warto robić jak najczęściej i jak najbardziej jeszcze rozwijać.
Myślę, że tak, ponieważ co roku tych drużyn jest sporo, wiadomo, raz jest więcej, raz troszkę mniej, to zależy od terminu tego turnieju, jak się wpasujemy w kalendarz, ale myślę, że warto, bo widać, że drużyny, które uczestniczą, nie przyjeżdżają tylko, żeby sobie pokopać na hali, tylko jest ta sportowa rywalizacja, to nas bardzo cieszy.
No i tutaj też duży plus, że mimo tej sportowej rywalizacji te mecze, szczególnie tutaj z zespołem Straży Pożarnej, były bardzo zacięte, a nie zakończyły się jakimiś większymi urazami i też tutaj chyba osoby, które odpowiadały za zabezpieczenie medyczne, zbyt wiele roboty nie miały.
Tak, było widać dużo agresji w poczynieniach zawodników, ale to była taka sportowa agresja, nie było w tym żadnej złośliwości, nawet jak gdzieś jakiś tam mocniejszy faul się zdarzył, no to taki jest sport i myślę, że w zdrowej atmosferze wszyscy przeżyli i gramy dalej.